Czas zadbać o formę. W tym celu udaliśmy się do Centrum Zdrowia, Sportu i Rekreacji Fitness Fun w Katowicach. O tym, że ćwiczenia pomagają nam w walce z nadprogramowymi kilogramami i pozwalają poczuć się lepiej, wiemy wszyscy. Pytanie tylko, jaki rodzaj ćwiczeń wybrać, by zajęcia były dla nas przyjemnością. Może warto dowiedzieć się, jakich nowych metod treningowych możemy spróbować, by móc z chęcią odwiedzać siłownię? Wszystkim, którym wydaje się, że siłownia to tylko i wyłącznie podnoszenie ciężarów, mówię, jesteście w wielkim błędzie. Siłownia to także nowoczesne metody treningu. Jakie? Łukasz, czy mogę cię prosić? Ja może chwilkę przerwy sobie zrobię.
Jasne, że tak.
O jakich nowoczesnych metodach treningu mówimy? Ja ćwiczę chyba na jednym z takich sprzętów.
Jak do tej pory w większości z nas siłownia kojarzyła się z ciężarami, z łysymi panami, którzy pracują mocno nad swoimi bicepsami. Natomiast to, co jest jak gdyby teraz bardzo popularne i na topie, czy cały świat fitnessu dąży, do czego dąży, to jak najmniejsza stabilizacja, tak? Praca z własnym ciężarem ciała, wszelkiego rodzaju urozmaicenia, które powodują, że nie jesteśmy stabilni. Jeżeli nie ma w trakcie ćwiczenia stabilizacji, zmuszamy nasze ciało i mięśnie do pracy. Zwykłe ćwiczenia siłowe w większości wzmacniają mięśnie zewnętrzne, te, które widać, natomiast w bardzo małym stopniu skupiają się na pracy mięśni tych wewnętrznych, które odciążają kręgosłup. I to właśnie widać na tym urządzeniu. Tych urządzeń jest mnóstwo, jedne nazywają się jedne tak, jedne tak, natomiast wszystko dąży do tego, aby wymusić na tobie pracę całym ciałem, tak żeby zaaktywizować jak największą liczbę mięśni.
Łukasz, czy z tego urządzenia mogą korzystać zarówno kobiety, jak i mężczyźni, tak?
Stopień trudności jest regulowany przez samego siebie, tak? Jeżeli mamy osobę, która jest początkująca, ona bez problemu też odnajdzie się w niektórych z prostszych ćwiczeń. Jeżeli mamy osobę zaawansowaną, stwarza ono to urządzenie na tyle dużo możliwości, by zróżnicować jego program treningowy do tego stopnia, że te ćwiczenia będą bardzo złożone i bardzo trudne. Ćwiczonko na mięśnie stabilizujące sylwetkę, czyli mięsień poprzeczny brzucha, mięśnie skośne, zębate, zębaty przedni górny, mięśnie stabilizujące obręcz barkową. Trudne ćwiczonko, bo oprócz tego, że cały ciężar ciała opiera się na barku, dodatkowo musimy pracować nad równowagą. Jak widać, sznurki są ruchome, co pozwala na to, że maksymalnie musimy wykorzystać siłę korpusu, siłę tułowia, czyli cały jak gdyby prostownik grzbietu plus mięśnie brzucha. Kolejne ćwiczonko, no, możesz jechać, Wojtek, gdzie wykorzystujemy własny ciężar ciała, głównie polegający na pracy ze stabilizacją.
Mięśnie posturalne, czyli mięsień poprzeczny brzucha, obręcz barkowa, mięśnie biodrowo-lędźwiowe, ćwiczenie złożone. Można by nazwać, że jest to wstęp do treningu funkcjonalnego, gdzie w większości wykorzystujemy własny ciężar ciała i pracę na ruchach, które jesteśmy w stanie wykorzystać przy życiu codziennym czy przy różnych innych dyscyplinach sportowych.